Witam Państwa serdecznie. Krzysztof Kołtun, Stowarzyszenie Pisarzy Polskich, Oddział Kraków. Na co dzień mieszkam w Chełmie. Od 40 lat zajmuję się środowiskiem rodzin kresowych w Chełmie. Od 32 lat prowadzę Towarzystwo Kresowe i od ponad 30 lat jestem w stowarzyszeniu. Jestem autorem 37 książek. W tym w większości jest to poezja, ale w ostatnich latach udało mi się napisać sporo prozy. Przede wszystkim jest to trylogia wołyńska, która liczy 3 tomy, łącznie 1600 stron. Wspólny tytuł i pierwszy tom nosi tytuł Bestialstwo UPA pod Lubomlem na Wołyniu. I jak sam tytuł wskazuje, wędrujemy tutaj niedaleko za Bug do pierwszego historycznego miasta Lubomla, gdzie w 1412 roku król Władysław Jagiełło ufundował kościół jako wotum zwycięstwa pod Grunwaldem, a później 5 lat później założył dwie polskie kolonie, dając swoim rycerzom z wołyńskiej i litewskiej chorągwi ziemię jako dar za zwycięstwo. Założył dwie polskie kolonie, Jagodzin i Rymacze. Wokół tych wsi, które przetrwały niemal 6 wieków w granicach Wołynia, diecezji łódzkiej na Wołyniu, toczy się akcja opowiadań, które zaczerpnięte są z prawdziwych wątków życia ludzi stamtąd, którzy mieszkali tam od wieków, mieszkali tam z rodu w ród, z pokolenia na pokolenie, na swoich ojcowiznach. I przyszła druga wojna światowa i stała się wielka tragedia. Przede wszystkim to rok 1943 i ludobójstwo na Wołyniu. Drugi tom to Spalony Kościół. Tom ten wychodzi trochę poza ziemię lubomelską i w głąb Wołynia. Powiat Włodzimierz to 11 lipiec 43 rok, gdzie Ukraińcy spalili 6 kościołów, a nawet 8 z ludźmi i 2 kaplice, gdzie w ciągu jednego dnia zginęło ponad 12 tysięcy ludzi, w tym dużo dzieci, kilka tysięcy to dzieci, w tym dzieci pierwszokomunijne w strojach swoich świątecznych, białych, pobite, pomordowane, porąbane siekierami Najczęściej przy kościołach podczas mszy, tak jak to było w Zabłocach, w Chrynowie, w Kisielinie, w Porycku i w wielu innych miejscowościach. Ta krwawa niedziela przyniosła wieść i uzmysłowiła ludziom spod Lubomla i w samym Lubomlu, że został tylko jeden powiat na Wołyniu, który jeszcze nie dotknęła zbrodnicza ręka Ukraińców. I stało się to 30 sierpnia 1943 roku, z niedzieli na poniedziałek. Około 4000 łącznie horda cała ukraińska ruszyła na polskie wsie. Spalono i wymordowano Wolę Ostrowiecką i Ostrówki, to były wsie mazurskie, nasiedlone pod koniec XVII wieku z Mazowsza, czyli bardzo dawni osadnicy zasymilowani z Ukraińcami, których przecież wcześniej nie było, byli to Rusini, jak również z Polakami. Kolejne wsie to wieś Jankowce, Kąty, Czmykos, częściowo Borki, 14 hutorów, w tym również hutory, czyli kolonie niemieckie, tak zwanych Olendrów, którzy przywędrowali tutaj trochę wcześniej jak Czesi na Wołyń, ale też pod koniec XVIII i w XIX wieku. Tragedia miała rozmiar straszny. W ten jeden dzień poniedziałkowy zginęło ponad 1,5 tysiąca ludzi w okrutnych warunkach, w okrutnych mękach. Pozostali świadkowie, którym udało się zbiec, ukryć, było ich niewielu, szczególnie ze wsi Ostrówki i Wola Ostrowiecka, gdzie zginęło ponad 1000 osób. Przynieśli na tą stronę Buga, przewieźli, przeszli w bród nocami rzekę na tą stronę w okolice Dorohuska, Okop, Świerż. Tą straszną, bolesną historię. Ja wyrosłem wśród tej historii. Moja cała rodzina po mieczu i po kądzieli jest stamtąd od wieków, z tych zasiedziałych staropolskich wsi, jeszcze pogrunwaldzkich. I temat ten nie był mi obcy całe życie. W zasadzie wszystko napisałem w poezji.
I wydawało mi się, że wypowiedziałem już wszystko, ale w pewnym momencie przyszła taka potrzeba, ponieważ świat zaczął składać fałszywe świadectwa wobec ludobójstwa i sami Ukraińcy zaczęli zamazywać ślady. Zresztą zamazali je bardzo dokładnie. Spalili wsie, zaorali, wyrwali wszystkie drzewa, ogrody, zasypali studnie, zaorali drogi. Po niektórych wsiach nie ma znaku, zostały tylko na przedwojennych mapach. Czasami zostało parę cegieł z kościoła lub jakiś krzyż w polu, tak jak moich dziadków na Nowinach koło Rymacz, który stał ponad 60 lat od momentu, kiedy nasi opuścili Wołyń. Zadziwiające, Niemcy sami się dziwili, pisali w swoich sprawozdaniach, że takiej okrutności, jaką użyli do unicestwienia narodu polskiego Ukraińcy, nikt do tej pory nie widział i nie znał. To nie Ogniem i mieczem, to nie inne powieści, nie tylko noblowskie, ale opisujące dawne kresy i nie tylko zbrodnie krzyżackie wcześniej w Rzeczypospolitej. To coś nowego, a zarazem bardzo strasznego, że w XX wieku, w środku Europy, w środku cywilizacji, w środku źródeł kultury polskiej, bo przecież z tych kresów wywodzą się najwięksi nasi przedstawiciele, Juliusz Słowacki, Wołynianin z Krzemieńca i Kościuszko z niedalekiego Polesia i wiele innych cudownych, niezwykłych osób w historii i literaturze, bez których nasza wielka kultura i historia narodu byłaby uboższa. Że ci ludzie, którzy byli również chrześcijanami, często nawet byli ochrzczeni w kościele jeszcze unickim, po dziadach, pradziadach przychodzili mordować swoich sąsiadów i zrobili to bardzo skutecznie. Wyniszczyli, wymordowali nie tylko polską ludność, ponad 150 tysięcy, jak się szacuje dzisiaj, ta liczba nie jest jeszcze w ogóle zamknięta i nie policzona do końca. I zniszczyli, zdeptali całe narodowe dziedzictwo. Pałace, dwory, stare klasztory, Miasteczka, ratusze, rynki, wszelkie rzemiosło, drobny przemysł, który był na Wołyniu, nawet krajobrazy zostały zniszczone, rzek tylko nie dało się przenieść, ale lasy, pagórki zmieniły swoje oblicze, nie mówiąc już o drogach czy miejscach szczególnych, tam gdzie były z dawien dawna, od wieków, co najmniej od 6 wieków polskie osady, polskie wsie. Najnowsza książka, najmniej jeszcze znana, Ostatnie wesele, opublikowana w tym roku, liczy 620 stron. Jest niezwykła jak całość, jak całej trylogii, ponieważ pisana jest staropolskim językiem wołyńskim, pełnym neologizmów, pełnym barwnych słów, które wożone były niegdyś z jarmarku na jarmark, z odpustu na odpust, roznoszone przez dziadów podróżnych, przez różnych handlarzy. Oni przynosili nie tylko towar, nie tylko znakomite sukna, szelinówki, korale, skóry, trzewiki, ale również przynosili różne nowinki ze świata wschodniego, z kresów dalekich, z zachodniej Europy. Przede wszystkim przynosili też żywy język. Ten żywy język pozostawał wśród ludzi i w tej kulturze Wołynia, w tym tyglu kresów, gdzie w Lubomlu, we Włodzimierzu, w Uściługu, na jarmarkach, w Turzysku mówiono w 4-5 językach, gdzie przeważał częściowo w niektórych miejscach język rusiński, chachłacki, poleski, polski, niemiecki, czeski, a przede wszystkim głośnym był język żydowski, bo wszystkie miasteczka zamieszkane były bardzo licznie w większości przez Żydów polskich, którzy asymilowali się z naszą kulturą, świetnie mówili po polsku, śpiewali po polsku, byli patriotami w dużej części, ale mieli swoją potężną i starą kulturę, której trzymali się przy bożnicach, w swoich szkołach, w kahałach, w swoim handlu i w swoich rodzinach. Polacy wiedzieli, że coś się stać może, kiedy przyszła straszna zagłada Żydów. Wtedy zaczęto przebąkiwać, że przyjdzie czerwona Wielkanoc. Ta Wielkanoc była już czerwona 1943 roku, czerwona od krwi.
W powiatach rówieńskim, krzemienieckim od Parośli się wszystko zaczęło, a później się przeniosło tu w głąb Wołynia od strony Kowla, Łucka, Włodzimierza, Horochowa, Kamienia Koszyrskiego, Lubomla. Wszystkie 16 powiatów Starego Wołynia owładnęły krwawe łuny, niekończące się pożary. Ukraińcy mówili, że tak kwitnie Ukraina po nocach, a to paliło się stare dziedzictwo Polski, Polaków, od których oni uczyli się kultury, kultury rolnej, kultury zachodniej, europejskiej, przejmowali stroje, pieśni, język. Chętnie uczyli się w polskich szkołach w okresie międzywojennym. Teraz potwierdziło się to, że ta stara Polska przydała im się, bo wszyscy, którzy urodzili się w polskich czasach na terenach Polski i dożyli tego czasu, bądź ich cwani potomkowie, powołując się na tamte korzenie, otrzymali karty Polaków, wcale nie będąc Polakami. Bardzo dziwne, złożone, trudne losy, ale wokół tych losów dzieje się życie. Życie, które się przenosiło od powstań styczniowego, wcześniejsze listopadowego, od Kościuszki, który był w Lubomlu, który tutaj, jak nasze babcie, prababcie mówiły, komandował swoim wojskiem, ćwiczył niedaleko Lubomla od poleskiej strony jest Góra Tatarska i Góra Kościuszki, gdzie odbywały się ćwiczenia, manewry przed wielką bitwą pod Uchańką, że przez Kocury, Terebejki i wreszcie te staropolskie sławne Rymacze Kościuszko prowadził wojsko nadburzańskimi traktami w stronę Dubienki. Wiele niezwykłych momentów historii, śladów, stąd też i życie bogate. Tym bogatsze, że każda nacja starała się być mocniejsza, ciekawsza, barwniejsza w strojach, ciekawsza na weselach, na chrzcinach, pobożniejsza w cerkwi czy w kościele.
Takie współtowarzyszenie, współżycie na jednej ziemi, gdzie nieznane było wtedy słowo, dzisiaj tak modne Unia, czy słowa różne związane z chrześcijaństwem, jak ekumenizm. To są rzeczy nowe, poniekąd wymyślone sztucznie. Ten ekumenizm był od wieków. Ludzie ze sobą żyli, modlili się razem, chociaż czasami w różnych językach, ale potrafili sąsiedzi i znali języki swoich sąsiadów pobliskich. Tak trzeba było żyć. To życie było barwne, piękne, ciekawe, od chrzcin do pogrzebów, poprzez wesela. Długie, tradycyjne, wspaniałe. Opisuje tutaj losy Polaków, losy nie tylko Włościan, dawnej szlachty z polskich wsi, zasiedziałych, niezwykłych, ale również losy miasteczek Lubomla, Kowla, Uściługa, Włodzimierza, Sarn, Krzemieńca, gdzie Chorodźca, gdzie przebywał przez 5 lat i pracował w bibliotece swojej żony Anny z Woroniczów. Ten Chorodziec miałem szczęście odwiedzić, szukać śladów Kraszewskiego, niestety nie ma ich. Ukraińcy tak rozwścieczeni, jak mówią, zemstą Polaków za mordy, za ludobójstwo, rozebrali pałac do ostatniej cegły, wyrwali 5 hektarów sadu, spalili oranżerię, zniszczyli winorośla. Jest łąka, na której pasą się krowy i niedaleko płynie rzeka Choryń, który Kraszewski wielokrotnie opisywał w Chacie za wsią czy w innych swoich wołyńskich ponad 20 powieściach, dłuższych nowelach. Wśród nich napisał niezwykłą książkę U babuni. Jej akcja toczy się po drugiej stronie Bugu, gdzieś pomiędzy Dubienką, w tej dolinie Bugu. Same słowa pierwsze mówią o tym, że między Chełmem a Uściługiem w starej Austerii, czyli karczmie, zaczyna się akcja. Polecam Państwu, kto chciałby odnaleźć korzenie swoich przodków, te dawne, z przełomu i końca XIX wieku, więc warto czytać Kraszewskiego, warto czytać Rodziewiczówną Leśmiana, który zaczarował to wszystko w swojej pięknej poezji, gdzie pojawia się ten piękny Bug często, ta szalona, wspaniała przyroda, etnografia, te wszystkie dziwy, zjawiska, czary, które niosły się ze starego prawosławia, od tych starowierów, co było zadziwieniem dla katolików, a tym bardziej dla gości, dla letników, dla ludzi przyjezdnych, cóż powiedzieć dla samego poety.